Witam Państwa serdecznie na kolejnym spotkaniu Klubu Gazety Polskiej w Gdyni. Moje nazwisko Andrzej Dajewski. E, proszę Państwa, gościem dzisiejszego spotkania jest pan Michał Marusik, członek władz Unii Polityki Realnej, e, przewodniczący Rady Sygnatariuszy U P R. E, witam serdecznie. E, proszę Państwa, za, za, zanim oddam głos <clears throat> naszemu gościowi, dwa słowa na temat U P R e, dla tych Państwa, którzy, którzy nie wiedzą, co to za partia jest. Otóż U P R jest, cytuję za programem, U P R jest partią konserwatywno-liberalną, łączącą tradycjonalistyczne normy moralne z przekonaniem o wyższości wolności w życiu społecznym i ekonomicznym. Początki U P R to jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy, kiedy powstaje ruch polityki realnej, nawiązujący w swojej nazwie do Stronnictwa Polityki Realnej, które istniało w dziewiętnastym wieku. Wśród sygnatariuszy tego ruchu są Stefan Kisielewski, Janusz Korwin-Mikke, Stanisław Michalkiewicz, a także obecny europoseł Ryszard Czarnecki. Proszę Państwa, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku ten ruch polityki realnej przekształca się w Stowarzyszenie Unii Polityki Realnej i dwa lata później w, liberal, w konserwatywno-liberalną partię Unia Polityki Realnej. Pierwszym prezesem U P R jest Janusz Korwin-Mikke, obecnie prezesem jest pan Bolesław Witczak.
To nie od dawna chyba.
Od nie od dawna.
To, to już zdaje się od kilku
No to,
To jest tydzień.
miesięcy.
Nie, to jest dosłownie dwa tygodnie. Nie, tak.
Nawet mniej, tak. Nawet mniej. Tym niemniej informacja już jest na stronie, jak widać strona jest bardzo aktualna. E, Proszę Państwa, żeby nie przedłużać, jeszcze tylko słówko o najbardziej znanej inicjatywie politycznej U P R. E, Była nią uchwała lustracyjna z dnia dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Tą uchwałę wykonywał następnie rząd Jana Olszewskiego. Wiemy, jak to się skończyło. Została wykonana tylko częściowo. Dotyczyła ona oczywiście ujawnienia nazwisk posłów, senatorów, ministrów, wojewodów, a także sędziów i prokuratorów, którzy współpracowali z U B i S B.
ale aktualnie, aktualnie zajmujący się stanowisko.
W tamtym okresie, tak.
Nie chodziło o grzebanie w przeszłości, tak.
Tak. W dziewięćdziesiątym drugim roku oczywiście, tak. Wobec tego oddaję głos naszemu gościowi. Jeszcze tylko, tylko, przepraszam, temat naszego dzisiejszego spotkania to jest jaka Polska jest Polakom potrzebna.
Hmm.
Dziękuję serdecznie, witam Pana, witam Państwa. Bardzo się cieszę, że się komuś coś chce, bo żyjemy w takich czasach, gdzie już wszyscy tylko siedzą przed telewizorami, kapciami rzucają w telewizor i do niczego to nie prowadzi. To jest trudno w ogóle znaleźć grupkę. Jest może istotnym mankamentem takiego spotkania, że znajdujemy się w gronie ludzi, którzy w zasadzie wszystko wiedzą. I taka rozmowa jest nudna, bo my to powtarzamy jak mantrę i wszyscy o tym wiedzą i można by w zasadzie prowadzić jakąś tam agitację partyjną czy, czy polityczną, co jest bezsensowne, bo można w kółko powtarzać, kto ma rację i dlaczego my. Yy, zamiast tego, tego typu prelekcji warto się w gronie ludzi, którzy w zasadzie i tak wszystko wiedzą, to nie mamy się o czym przekonywać, warto chyba odświeżyć sobie od czasu do czasu, odświeżyć sobie jakieś takie credo intelektualne, yy, zdefiniować sobie cel, do jakiego zmierzamy, czy cel, do jakiego powinniśmy zmierzać, żeby yy, poprawić sytuację w kraju nie sobie, tylko, tylko tej Polski i tym Polakom tu żyjącym, żeby zgotować nieco lepszy los. Otóż jeżeli człowiek nie zdefiniuje sobie dokładnie celu, to gdziekolwiek się znajdzie, cały czas ma przeświadczenie, że jest nie tu, gdzie by być chciał. To cały czas jest taka szamotanina wynikająca z niejasności tego miejsca, do którego chcemy dojść. Oczywiście nie szukajmy raju na ziemi, bo go na ziemi nie znajdziemy i ideału nie ma. Natomiast kierunek powinien być znany, bo zachowania społeczne mają tą cechę, że są wektorami. Że każdy ciągnie i każdy ciągnie jeden mocno, drugi słabo, ale każdy w innym kierunku. I ten okręt płynie tak, jak układa się wypadkowa sił. Więc warto wiedzieć, w którym kierunku ciągnąć, bo wtedy wyspa można łatwiej ciągnąć, a, a we właściwym kierunku się ten statek przesunie. Yy, oczywiście z punktu widzenia takiego czystego programu U P R, to na pewno nic nowatorskiego nie da się Państwu powiedzieć, bo przecież żyjemy w takim, yy, że tak powiem, getcie intelektualnym, jak na średnią, yy, średnią ocenę takiej jakości intelektualnej Polaków, to my jesteśmy takim wąskim gettem. Wszyscy, bo i czytelnicy Gazety Polskiej, i Myśli Polskiej, i Naszej Polski, i Najwyższego Czasu, czy Opcji na Prawo, to wszyscy stanowią to samo środowisko, bardzo wąskie, które mniej więcej wie, czuje te wartości, mniej więcej rozumie cele. Natomiast mówiąc nie językiem debaty naukowej, mówiąc nawet nie językiem jakiejś eseju publicystycznego, ale raczej rozmowy środowiskowej, spróbujmy sobie przynajmniej odświeżyć, skoro już się tylu ludzi fatyguje, żeby stracić tę chwilę czasu, to spróbujmy sobie odświeżyć cel, żebyśmy mieli jasność drogi, że zmierzamy w tym samym kierunku. Może, może nie do samego końca, może gdzieś tam w szczegółach się różnimy, ale znajdujemy się na takim etapie, że nic tak nie łączy jak wspólny wróg. I w tym momencie ten wspólny wróg bardzo mocno nas łączy, czyli to, co nas dzieli, staje się zupełnie nieistotne. Yy, starajmy się mówić o tym, co nas łączy. O tym, Jaka Polska być powinna? Jaką Polskę chcielibyśmy współobywatelom zafundować, raczej następnym już pokoleniom niż moim, bo ja już przestałem wierzyć, że dożyję czasu jakichś takich radykalniejszych przemian na lepsze, ale myśl powinna pozostać jasna i prosta, by ktoś kiedyś z okazji umiał skorzystać i należytą przyszłość zgotował. Otóż może, może warto przypomnieć sobie taką starą anegdotkę o krawcu, który to uszył nawet kosztowny garnitur, ale przyszedł klient do domu i patrzy, że tam coś mu się tu ciągnie, tu coś mu krzywo leży. Wraca do tego krawca i, i, i mówi, nie no słuchaj, rzemiocha, nie udał ci się ten garnitur, tu mi się tam marszczy, tu mi ciągnie, tam mnie uwiera, coś, no to mówi, a, a podnieś tak, podnieś, o tak, rękę trzymaj tam jakoś. No i on stoi, o, widzisz jak fajnie leży, dobra, może być. No i on tak sobie poszedł do domu, stoi w lustrze, ale tu mu się zawija, tam podszewka wychodzi, tam go spodnie uwierają, wraca z powrotem. Stanął przed krawcem i mówi, no patrz, no tak mi kazałeś stać, i mówi, zobacz, tu mi niedobrze, tam mi niewygodnie. To wiesz co, to tę nogę trzymaj tak, rękę odwróć do tyłu i o, i mówi, patrz jak ładnie leży, nie? I ten człowiek tak wraca do domu i słyszy za sobą jakieś głosy. Mówi, Wacek, hej, ty zobacz jak chłopa pokręciło. A mówi, tak, to, że pokręciło to nic, ale ty zobacz jak ma pięknie garnitur skrojony. I niby nic. Natomiast yy, nie byłoby to może, no byłoby to wesołe, gdyby nie było smutne, gdyby nie to, że człowieka zmuszono do dopasowania się do jakiegoś sztywnego garnituru, w którym jest mu źle i niewygodnie i w którym nadal go uwiera i w którym on szpetnie wygląda i trudno mu się poruszać. Ten gorset jakiś tam yy, szmatki i gałganki ostatecznie można zrzucić i na golasa do domu przyjść i nic się złego nie stanie. Natomiast przyszło nam żyć nie tylko w garniturach, ale przyszło nam żyć w takim sztywnym gorsecie instytucji i praw, które są znacznie boleśniejsze i, i z których jest się trudniej uwolnić. O ile to, co nam doskwiera powierzchownie, łatwo zmienić, o tyle ten gorset praw i ten gorset instytucji, które się nami zajmują, w jakiś sposób nas dotyka i doskwiera nam to i czujemy na każdym kroku, że wszędzie jest coś źle, że wszędzie jesteśmy krzywdzeni, że y, tu nas boleśnie uwiera, tam nas drapie, tu musimy się wyginać, żeby się jakoś do tej rzeczywistości dopasować. Udajemy jakieś dziwne małpoludy, nie możemy się zachować jak normalny człowiek w normalnym świecie, bo ten świat przestał być normalny. Jest to świat absurdu, w który my się próbujemy wpasować i, i rzeczywiście zachowujemy się źle, mamy cały czas smutne miny, że nam się w tej Polsce żyje źle. Co normalniejszy młody człowiek macha ręką i spokojnie jedzie sobie do innego kraju, gdzie można żyć mniej więcej normalnie. Nawet nie próbuje tego zdefiniować, bo to wcale nie jest konieczne. On po prostu tam się lepiej czuje i tam sobie żyją, gdzie, gdzie czują się lepiej.